Wyobraźmy sobie, że jesteśmy trenerami drużyny piłkarskiej podczas ważnego meczu. Aby wygrać, twoim głównym celem jest zdobycie jak największej ilości bramek i jak najmniej stracić. Ale jak to zrobić? No i teraz możemy atakować na różne sposoby. Możemy atakować środkiem, skrzydłami, strzelać z dystansu, grać długą piłkę na napastnika, możemy rozgrywać wieloma podaniami. Drogi do tego samego celu jest naprawdę wiele. I teraz w zależności od sytuacji na boisku, zawodnicy powinni wybrać odpowiednią strategię, która ma największe szanse. I tak samo, podobnie jak w takim meczu, gdzie trener wybiera najlepszą strategię ataku w danej sytuacji, w programowaniu często musimy wybierać między różnymi sposobami rozwiązania tego samego problemu. I tu właśnie wkracza wzorzec strategii. Programowanie polega na tym, że tworzymy różne sposoby, czyli algorytmy, które rozwiązują podobny problem. Wybieramy ten, który najlepiej pasuje do danej sytuacji. Zanim jednak skoczymy do kodu, mała prywata, słuchajcie, ponieważ jest tu nas już ponad tysiąc sto siedemdziesiąt osób, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. Nie spodziewałem się, że ostatnie wideo odbije się takim szerokim echem, trafi na główną YouTube'a i zarobi dla kanału ponad dwieście pięćdziesięciu subskrybentów, więc super, dziękuję bardzo i mam nadzieję, że ten wideo również przypadnie Wam do gustu. Także już nie zabieram czasu, wróćmy do wideo i do wzorca strategii. Przygotowałem dla Was taką prostą aplikację, już pewne rzeczy są napisane, żebyśmy nie pisali od zera, ale myślę, że na początek przejdziemy sobie przez cały kod i zobaczymy, co my tutaj e, mamy. Czyli słuchajcie, chcemy mieć prosty konwerter, gdzie będziemy nasze złotówki e, po prostu przekształcać sobie na dolary, na euro, na funty, czy na jakąś tam dowolną inną walutę, którą byśmy sobie dorzucili do naszej e, aplikacji. Więc chcemy, żeby tak to działało. No i teraz co my tu, słuchajcie, mamy? Mamy, słuchajcie, plik main kropka T S, gdzie odpalamy sobie init app. I jak widzimy, init app odpala dwie rzeczy, czyli przede wszystkim będzie renderowało nam pole naszego selecta, ponieważ nie chcemy ich hardkodować do, do H T M L-a, tylko chcemy na podstawie e, danych te nasze e, różne waluty e, używać, po to właśnie, żeby było to bardziej elastyczne, na przykład potem jak te dane mogą przyjść z backendu, to z backendu będziemy je renderować. W naszym wypadku jest to po prostu statyczne, ale to nie o to tutaj chodzi. Zajrzyjmy sobie, do, słuchajcie, do Render Currency Selected Options. I co my tutaj mamy? Przede wszystkim mamy zwykłego fora, naszego select elementu dodajemy sobie waluty, które znajdują się w naszym polu Available Currencies. I pójdź, pójdźmy sobie tam i co my tu, słuchajcie, mamy? Mamy dolary, mamy euro, mamy G B P, czyli funty brytyjskie. No i mamy to, słuchajcie, właśnie zamknięte w arrayce. Dodatkowo mamy już wyciągnięty typ na podstawie tego naszego arrayka i mamy tutaj tą naszą unię tych naszych stringów. Plus mamy funkcję asertującą, sprawdzającą, czy przekazany kod istnieje, słuchajcie, właśnie w tych naszych Currencies. Wracając tutaj do renderowania, to mamy jeszcze ten mały problem z naszą aplikacją i dlaczego w ogóle ta funkcja asertująca jest tutaj dodana, ponieważ w momencie, kiedy będziemy wyciągać sobie rezultat, czy wybraną opcję z tego naszego selecta, no to musimy odnosić do pola value, a jak wiemy w, po prostu w naszym browser A P I ma to po prostu wartość stringa, czyli ja wolę sobie to najpierw sprawdzić, zobaczyć, że currency code w tym wypadku to jest string i ja chcę sobie sprawdzić, czy rzeczywiście te currency code tutaj wszystko działa i znajduje się w tym naszym, w naszym, w naszym kodzie. Teoretycznie nie powinno się to wywalić, bo zobaczcie, że wy, te opcje są tworzone właśnie na podstawie available currencies, ba, ale lepiej mieć to zabezpieczone, skoro jest to krytyczna część naszej aplikacji. I teraz zobaczcie, że currency code na tym poziomie już będzie jedną z tych naszych ele-, jedną z tych naszych właśnie walut wybranych. No i teraz słuchajcie, naszym zadaniem jest po prostu dorzucenie do result elementu info, informacja, on się będzie wyświetlał tutaj, że dostaniemy określoną ilość konkretnej waluty, którą też tutaj wyświetlimy. I w ramach tego zadania, słuchajcie, wykorzystamy sobie A P I N B P. No i to w sumie tyle o kodzie. No i jeszcze, słuchajcie, oczywiście dodane są dwa listenery, czyli w momencie, kiedy wybierzemy coś z selecta lub po prostu zmienimy, nie tyle zmienimy wartość, co zmienimy wartość swojego inputa, czyli przypominam, event change odpala się w momencie wtedy, kiedy ja tutaj zmienię wartość i dodatkowo się, się autofokusuje lub po prostu będę powiększał sobie dane tymi moimi przyciskami. No dobra, słuchajcie, to przejdźmy do Result U I T S. No i teraz wykorzystując te nasze A P I N B P, naprawmy naszą aplikację. Odkomentujemy sobie linijkę kodu. Potrzebujemy, słuchajcie, result element. Mamy już go tutaj zdeklarowanego w U I, czyli wiem już, do jakiego elementu będę się odnosił. I teraz potrzebuję jeszcze obiektu result, który będzie de facto trzymał te nasze wszystkie dane. Czyli w naszym przypadku będzie to jakaś wartość, damy na razie tutaj, słuchajcie, stringa albo na przykład zero, no i currency code, który będzie na razie pustym stringiem. No i teraz nawet jak sobie to zapiszę, to tutaj e, powinno nam się to wyświetlić. No i teraz skąd wziąć, słuchajcie, te dane? Mamy A P I N B P, pobierzemy sobie e, te wartości. Mamy tą odpowiedź. Wszystko nam ładnie przyszło i zobaczcie, że mamy tutaj kod naszej waluty i dodatkowo mamy tutaj w polu rates tablicę określonych kursów. No mamy tu pole mid, które nam się przyda do obliczenia właśnie tego naszego, tej naszej value, tej naszej wartości właśnie w tej walucie. No i teraz słuchajcie, co jest jakby ważne. Tutaj zobaczcie, że ja mam any, więc ważne, żebyśmy sobie oczywiście w normalnej aplikacji produkcyjnej walidowali wszelkie dane, które przychodzą. Ja proponuję używać, słuchajcie, Valibota. Macie film na kanale, zapraszam, żeby sobie go obejrzeć. Naprawdę kawał dobrej biblioteki, lekkiej i polecam jej po prostu używać. A na razie w naszym przypadku sobie tego Valibota dodawać nie będziemy, tylko po prostu teraz użyjemy sobie tych danych, jak one tutaj po prostu istnieją. No i teraz tak, mamy, słuchajcie, kod, to sobie go podłożymy tutaj. No i to będzie nam działało. Zobaczcie, że jak będę sobie zmieniał tylko kod, jest OK. No i teraz tą wartość powinniśmy sobie też obliczać. Czyli co? Ja powinienem wziąć sobie te moje złotówki i te nasze złotówki kryją się w moim elemencie input. Powinienem wziąć sobie wartość jako mm, liczba, no i powinienem po prostu podzielić przez ten kurs, jaki przyjdzie, nie? Czyli w naszym przypadku to był rates, to była tablica zero i mid. I to powinno nam już załatwić sprawę. No prawie, nie? No bo zobaczcie, że to jest bardzo e, duże, więc może być bardzo duża liczba, więc możemy sobie to, słuchajcie, złapać i po prostu sobie użyć metody toFixed do dwóch miejsc po przecinku. Tak, niech będzie. Możemy sobie to jeszcze złamać, żeby to było bardziej czytelne. No i teraz cała nasza aplikacja już śmiga. Wszystko elegancko działa, więc doszliśmy do momentu, gdzie aplikacja funkcjonuje, ale nie spotkaliśmy tutaj, żeby rozmawiać o tym, w jaki sposób pobrać sobie dane z A P I M B P, tylko o wzorcu strategia, który sprawi, że ten nasz kod będzie dużo bardziej elastyczny i łatwiejszy w utrzymaniu. Także spójrzmy w ogóle, słuchajcie, na ten kod i zastanówmy się w kontekście przyszłości ewentualnie e, pewnych wymagań, jakie on ma problemy. To od razu rzuca nam się w oczy, to na pewno fakt, że nasza funkcja renderująca sama musi pobierać sobie te dane, sama musi je e, przetwarzać, przygotowywać nam model i dopiero tego modelu używać. Czyli tak naprawdę powinniśmy zadbać o to, żeby ta część naszej apli-, naszej e, funkcji była e, oddelegowana do konkretnego kawałka kodu, który będzie za to odpowiadał. Czyli możemy sobie, słuchajcie, wynieść to do oddzielnej funkcji. Od tego sobie zacznijmy. Ok, słuchajcie, i czego będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować na pewno jakiegoś kodu, który do nas przyjdzie, czyli tego currency code. Niech on sobie tu jest. No i on, mamy na to też nasz typ. I potrzebujemy oczywiście e, wartości P L N, które też powinny nam przyjść. Nie? No i tak naprawdę ten, to, ten nasz result powinien zostać zwrócony, czyli możemy sobie tu to podmienić. No i w tym wypadku nasz result to będzie I przekażemy sobie tu jeszcze nasz input element value as a number i podmienimy sobie e, ten nasz P L N właśnie o, w tym miejscu. No i tak sobie to zapiszemy, zobaczcie, że wszystko nam cały czas śmiga. Czyli pierwsza rzecz, słuchajcie, która jest bardzo ważna, to wyrzuciliśmy na zewnątrz logikę odpowiedzialną za pobieranie tych naszych rzeczy. Czyli zobaczcie, ten nasz render o tym nic nie wie, on po prostu wywołuje sobie pewną metodę, do której przekazujemy sobie currency, value number i to wszystko nam działa. No i teraz, ok, jaki mamy z tym problem? Problem polega na tym, słuchajcie, że o ile teraz wiemy, że mamy dokładnie jedno A P I i dokładnie e, te nasze A P I zwraca dokładnie ten sam model. To wyobraźmy sobie, że tych naszych e, kodów może być bardzo, e, tych kodów naszych walut może być bardzo dużo i nie wszystkie będą korzystały z tego samego A P I. No i teraz co się tutaj będzie, słuchajcie, działo? Wtedy będziemy musieli budować sobie po prostu ify, nie? I teraz ifować sobie, jeżeli jakaś currency code to na przykład U S D, to użyj tej logiki, użyj tego fetcha. Jeżeli na przykład ten nasz, ten nasz fetch będzie zwracał nam inny model, to będziemy musieli to wszystko sobie tam ukrywać. I ta nasza funkcja convert P L N będzie nam rosła, ale to jest tylko jeden z problemów, bo co jeśli na przykład będziemy potrzebowali jakiegoś jeszcze zewnętrznego serwisu, jakiejś zewnętrznej logiki odpowiedzialnej za to, żeby w ogóle pobrać te dane, przygotować je i tak dalej. Czyli nasze ify będą rosły i w ramach tych ifów będziemy musieli dorzucać tam kolejną logikę, być może nawet do tej naszej funkcji convert P L N będziemy musieli dorzucać kolejne argumenty do tej naszej funkcji, żeby być może ewentualnie właśnie przygotować sobie te dane. No i tutaj wchodzi nam, słuchajcie, właśnie z, mm, wzorzec projektowy strategii, który izoluje nam konkretne strategie w oddzielnych, w oddzielnych funkcjach, w oddzielnych klasach i dzięki temu też możemy sobie te strategie pogrupować w jeden słownik i po prostu decydować, kiedy je będziemy używać. Użycie tego będzie bardzo podobne do tego, co widzimy tutaj, aczkolwiek z mojej perspektywy dużo będzie dużo bardziej czytelne niż konkretne, niż tutaj robienie w tej funkcji mnóstwa ifów. No i teraz przemieńmy sobie te convert P L N na właśnie, słuchajcie, strategię. Przejdźmy sobie do convert P L N strategy i zastanówmy się, słuchajcie, co, czego potrzebujemy. Tak naprawdę convert P L N jest swego rodzaju strategią, ponieważ mamy już tutaj, mm, dostajemy ten nasz input i powinniśmy dostać dokładnie tą samą zwrotkę. I myślę, że ta zwrotka to będzie dobry po-, początek tego, żebyśmy zaczęli. Czyli na początek, słuchajcie, stwórzmy sobie pewien interfejs tej naszej strategii. Niech to będzie convert P L N strategy. No i teraz, co nas będzie, słuchajcie, interesowało, to, że Ta nasza strategia po prostu będzie nam to zwracała. I teraz czym jest ta nasza strategia? Może być to, słuchajcie, obiekt, może być to funkcja. Ja zazwyczaj skłaniam się ku temu, żeby to był właśnie interfejs obiektowy. Tu możemy dodać sobie metodę, słuchajcie, calc. I metoda calc mm, będzie nam zwracała, słuchajcie, tego naszego promisa już z tym naszym tutaj e, modelem, który chcemy. No i co ona otrzyma? Powinna otrzymać, słuchajcie, te nasze P L N-y. No i teraz zastanawiacie się, no dobra, no ale gdzie jeszcze jest teraz ten kod naszej, mm, kod naszej, na, naszej waluty? No właśnie, słuchajcie, bo tu o to chodzi, że nie ma to tak naprawdę żadnego znaczenia. Ten kod waluty będzie decydował, jakiej strategii użyje. Tak naprawdę będzie to wyglądało dokładnie tak, jakbyśmy tutaj dodawali w tej naszej metodzie po prostu ify i zamiast sprawdzać to e, ifami wewnątrz e, konkretnej metody, to my możemy stworzyć sobie słownik strategii, gdzie będziemy je rozróżniać właśnie na podstawie tych kodów. Czyli słuchajcie, zróbmy sobie taki, taki e, pojemnik na nasze strategie. No i to będzie, słuchajcie, po prostu obiekt, który będzie składał się z następujących kluczy. Przede wszystkim chcemy, żeby były to strategie, te, które mamy w systemie. No i my mamy, słuchajcie, oczywiście currency code. Jak dobrze pamiętamy, currency code to po prostu te nasze, nasze wybrane kody. Więc teraz nasza strategia, e, nasz, nasz słownik strategii będzie musiał zawierać e, implementację konkretnej metody na każdą z możliwych currency code'ów, które będą de facto identyfikować naszą strategię. I druga rzecz, e, która będzie w tym naszym obiekcie, czyli każdy klucz będzie zawierał wartość właśnie tej naszej e, strategii. No i teraz jak sobie, słuchajcie, to otworzymy, to zobaczcie, że mamy dokładnie to, co chcemy tutaj uzyskać. Przejdźmy sobie do, słuchajcie, result, e, tego naszego resulta, wyciągniemy sobie tą funkcję. Na razie to ten convert P L N na razie będzie nam krzyczał, to na razie nie jest problem. No i ok, mamy, słuchajcie, convert P L N. I teraz w naszym przypadku możemy sobie nawet tą funkcję teraz zostawić, żebyście widzieli też, o co tutaj chodzi. Zaraz sobie do tego przejdziemy. No i teraz, słuchajcie, stwórzmy sobie tak naprawdę konkretne implementacje strategii. Czyli my potrzebujemy, żeby E U R to była funkcja calc, yy, yy, właśnie obliczająca, czyli ta metoda calc. No i w środku możemy sobie wywołać, słuchajcie, zwrotkę tej naszej metody calc convert P L N i przekazać sobie, słuchajcie, konkretny kod, w naszym przypadku E U R, i przekazać tu sobie te P L N. No i oczywiście zobaczcie, że ta automatycznie zwraca nam dokładnie to, co, co potrzebujemy. No i teraz tak samo powinniśmy stworzyć kolejne strategie.
Ok, mamy, słuchajcie, przygotowane. No i teraz co jest jakby ważne? Zobaczcie, że jak currency code dorzucimy, dorzucimy sobie na przykład jakąś yy, wartość, chyba korony norweskie, nie wiem jakie, ale nieważne, Ada niech będzie, nic nie przychodzi do głowy, to zobaczcie, że nam będzie krzyczał, że hej, potrzebujemy implementacji do A D Y, nie mamy tak naprawdę property A D A is missing in type, więc automatycznie też nam będzie krzyczało, kiedy nam się powiększą te nasze, dodamy sobie jakąś naszą e, dostępną e, po prostu walutę. No ok, zapiszmy sobie na razie to e, i mamy, słuchajcie, te nasze strategie. No i teraz, w jaki sposób będziemy z tych, tych naszych strategii korzystać? Czyli teraz podmienimy sobie, zamiast korzystać z funkcji convert P L N, to będziemy po prostu wywoływać sobie konkretną strategię. I teraz weźmiemy sobie to. I teraz co tutaj się będzie działo? Czyli będziemy się odwoływać do convert P L N strategies i teraz odwołamy się po nazwie naszej strategii. I teraz nasza, zobaczcie, że nasza, nazwa naszej strategii to nic innego jak currency code. Currency code dostajemy przecież tutaj, czyli w tym wypadku już to powinno się u nas znaleźć. No i dzięki temu nie powinniśmy, nie musimy przekazywać jej już do naszego parametru. No i oczywiście, jeżeli to będzie nasza strategia, jeszcze sobie ją zimportujemy. A, musimy sobie zeksportować. I słuchajcie, teraz możemy sobie zimportować nasze strategię. Zapiszmy sobie tylko tutaj. No i teraz ja będę mógł się odwołać do metody calc, która przyjmie właśnie, pamiętajmy, liczbę konkretnych naszych P L N-ów. W tym wypadku znajduje się to input value as a number. Oczywiście, słuchajcie, pamiętajmy o tym, że to też powinniśmy zwalidować, zobaczyć, czy to wszystko e, działa, ale to nie o tym jest ta, e, ta bajka. No i dobra, słuchajcie, teraz zobaczcie, że wszystko powinno nam dalej śmigać i rzeczywiście dalej nam śmiga. No i, i teraz używamy sobie, słuchajcie, wzorca strategii. I dlaczego w ogóle o tym mówimy? Bo de facto od względy, pod względem implementacji za dużo się nie zmieniło. Ta nasza funkcja render conversion result korzysta z zewnętrznego A P I, w tym wypadku strategii wcześniej korzystała bezpośrednio z tej naszej metody. I mamy teraz, słuchajcie, do czynienia ze strategiami. Teraz o co tutaj chodzi? Chodzi o to, słuchajcie, że teraz to jest wyizolowana, e, wyizolowana część kodu. Jeżeli teraz w przypadku naszym, na przykład y, dolary, wyobraźmy sobie, że chcemy, żeby obliczyć dolary, będziemy potrzebować konkretnej implementacji, to wystarczy, że w ramach tej strategii podmienimy, podmienimy tylko tą implementację w założeniu, że nasza strategia musi posiadać, musi być po prostu obiektem, która metodę ma calc i przyjmie P L N-y i dodatkowo, słuchajcie, zwróci promisa z takim obiektem. No i to jest, słuchajcie, spoko. I teraz co jeszcze jest ważne w kontekście strategii? Teraz zobaczcie, że tak jak wspomniałem, że strategia może być na przykład funkcja, może być obiekt, może być klasa, e, bo możemy sobie w łatwy sposób przygotować również takie pomocnicze funkcje dla każdej ze strategii albo klasy. Bo zróbmy sobie to, słuchajcie, nawet w sumie klasą. I zrobimy sobie, słuchajcie, convert P L N to U S D Strategy. No i to jest nasza klasa. No i ta klasa oczywiście będzie, słuchajcie, implementowała nasz interfejs i convert parent strategy. No i teraz, żeby go implementować, to oczywiście musi go zawierać. No więc my sobie, słuchajcie, po prostu weźmiemy to. No i teraz zobaczcie, że ona nam tutaj będzie funkcjonować. Tylko co sobie zabierzemy. I to powinno nam tutaj wszystko ogarniać. Zobaczcie, że calc zwraca nam tego promisa. No i teraz dlaczego mówimy tutaj, że to się może nam przydać? Ponieważ ja, jeżeli mam klasę bądź funkcję tworzącą mi strategię, muszę, żeby teraz z niej skorzystać, to mój, żeby się do tego odwołać, to moją strategię na dolary muszę po prostu sobie stworzyć, prawda? No i teraz co nam to daje? W tym wypadku mamy dużo bardziej elastyczny kod, bo jeżeli teraz ta nasza strategia trans-, będzie potrzebowała jakichś zewnętrznych dodatkowo zależności, to ja jestem w stanie je przekazać. Jest to dużo bardziej eleganckie rozwiązanie. I teraz dodatkowo jeszcze mam to wszystko ładnie wyizolowane, te na moje strategie w obrębie właśnie pojedynczych, e, pojedynczych wpisów do mojego, e, do mojego obiektu ze strategiami, co daje mi dużo większą elastyczność, mogę sobie teraz podmieniać dowolnie implementację, a jeżeli te strategie się zmienią, to zobaczcie, i tak nic to nie zmieni w sposobie ich użycia, ponieważ mój, e, moja funkcja właśnie renderująca będzie zawsze korzystała z tego samego interfejsu, ponieważ wykorzystuje po prostu te nasze, e, nasz, nasz interfejs strategii. I dzięki temu w moim mniemaniu strategia jest dużo bardziej elastyczna, też zapewnia nam dużo, dużo bardziej czystość i daje nam przede wszystkim tą właśnie izolację kodu, nawet jak teoretycznie czy często nie będzie się on, on bardzo mocno różnił, ale z tej perspektywy może w przyszłości e, ułatwić nam właśnie rozbudowę e, kodu. Ok, słuchajcie, no i to na tyle, jeżeli chodzi o strategię. Dajcie znać, czy korzystacie z tego wzorca. E, no i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to komentarze są do waszej e, dyspozycji. Jeżeli się nie zgadzacie z tą implementacją, macie swoje przemyślenia, to oczywiście wszystkie te wasze głosy z chęcią przyjmę. No i widzimy się w kolejnych filmach na kanale.